Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy słyszeliście, ale dnia wczorajszego dostaliśmy bardzo przecież super aktualizację w postaci ochrony trade'ów. No i ktoś na Twitterze już dał komuś poradę, że hola, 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 wymyślił nowy biznes na plan. Kupcie Dragon Lorkę za 12,5 tysiąca dolarów, sprzedajcie Dragon Lorkę za 12,5 tysiąca dolarów albo przybliżoną kwotę do tej. No i ogólnie zwróćcie sobie tą Dragon Lorkę i będziecie mieli razy dwa praktycznie 12,5 tysiąca dolarów. Sytuacja win-win. W skali roku jesteście w stanie zrobić profit nawet 137,5 tysiąca dolarów, co w przeliczeniu na nasze złotówki daje, wydaje mi się, że w chuj generalnie pieniędzy, co nie? Kurs dolara troszkę wrócił, 500 ponad tysięcy złotych z czegoś takiego. No i ktoś nawet dał radę, żeby po prostu się nie ograniczać i wziąć od razu tak naprawdę pożyczkę na 12,5 tysiąca dolarów, jak nie macie tych 12,5 tysiąca dolarów. Bo prawda jest taka, drodzy widzowie, że Valve troszeczkę zabiło trzecie markety. Ktoś zaraz powie, ale bot, słuchaj, nie wiem, czy wiesz, CS Float już działa. Wiem, działa i sprawdziłem to i dosłownie jak sprzedajecie, tak jak już wam mówiłem dnia wczorajszego i mniej więcej myślałem, że tak będzie, macie weryfikację środków na 8 dni. Po dopiero 8 dniach będziecie w stanie sobie po prostu mieć te środki na koncie i ten balans będzie wam tu oczekiwał. Będzie taki troszeczkę szarawy kolor, a nie biały, co nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że masę skamerów raczej będzie to wykorzystywało, no bo wiecie, sprzedać coś na przykład, nie wiem, kupić za 12,5 tysiąca dolarów albo nawet za jakąkolwiek cenę X, później to komuś sprzedać za 90% i się dogadać, że w sumie od razu chcecie pieniądze, bo wam się śpieszy. No i później jakby <laughs> nigdy nic w zasadzie zwrócić sobie ten przedmiot i mieć pieniądze i przedmiot. I wiecie, co jest w ogóle w tym wszystkim najbardziej zastanawiającego? Że Valve poniekąd jest śmieszne i geniuszem, ponieważ jeżeli taka sytuacja by miała miejsce, to jest tylko i wyłącznie wina osoby, która w zasadzie kupiła. Bo jeżeli ta osoba, która kupiła za 90%, by napisała na przykład do supportu Steam: panie Gaben, jakiś Maciek mnie okradł, no to Gaben by miał po prostu z niego bekę, ze względu na to, że Steam nie odpowiada za trady na stronach trzecich. Steam ogólnie nie dopuszcza w swoim regulaminie, żebyście się tradowali w ogóle poza Steamem, co nie? Że jakieś kupna, sprzedaże i tym podobne. Niektórzy z was piszą, że Steam zyska, no bo te 13% już można mu dać zapłacić, ale panowie, niektórzy również zwracają dobrą uwagę, że Steam nie jest kompletnie przygotowany do takiego scenariuszu, ponieważ jak wejdziecie sobie na Steama, to zaobserwujecie, że najdroższe przedmioty są praktycznie podchodzące pod koło 8,8 z hakiem. Dlaczego generalnie pod 8,8 z hakiem? Dlatego, że jak sobie wejdziemy na przykład i zobaczycie, o price, weźmiemy tą najdroższą, jest limit, jest po prostu limit portfelu Steam koło 8 ponad tysięcy. Więc skoro jest limit w portfelu Steam koło 8 tysięcy, to w jaki sposób jesteśmy tak naprawdę w stanie sprzedać tutaj przedmiot, który kosztuje na przykład 10 tysięcy i to realnych pieniędzy? No trochę ciężko. Trzeba będzie korzystać tak naprawdę ze stron trzecich w postaci CS Float, trzeba będzie korzystać stron trzecich w postaci Demarketu, gdzie w zasadzie ludzie piszą, że ej, słuchajcie, Demarket to nie interesuje, bo i tak jak tam wysyłaliście przedmioty, to trzeba było czekać. Trzeba będzie korzystać ze Skinpo i wielu, wielu innych takich stron. Według mnie, nawet już widziałem, z tego mogę wam dopowiedzieć jako ciekawostkę, że traderzy, którzy kupowali skiny, kupują je dalej jak najbardziej, tylko płacą po 8 dniach, dosłownie po tej weryfikacji. Czy to jest dobre krótkoterminowo? Wydaje mi się, że nie. Dlaczego wydaje mi się, że nie? Dlatego, że jak wszedłem dnia dzisiejszego na Price Empire i zobaczyłem, że już market AZH spadł jakieś prawie 4%, no to ludzie negatywnie zareagowali. Nawet już 4,2, przed chwilą było 3,8, już mamy 4,2. I czy jestem w stanie zrozumieć ten spadek? Jestem w stanie zrozumieć ten spadek ze względu na to, że są wnerwieni ludzie. Nie oszukując się, ludzie są wnerwieni, no bo panie i panowie, zabrali nam możliwość tak naprawdę tradowania między sobą. Bo wyobraźcie sobie scenariusz, że mamy tutaj Janka. Janek wyszedł z założenia, że dobrym pomysłem będzie stradowanie się z Maćkiem, co nie? Jeden traduje kostkę za mniej więcej 2000 dolarów, drugi traduje jakieś tam 5 rzeczy za łączną kwotę powiedzmy 2,50, co nie, dolarów, żeby po prostu trade był fair. No i po pewnym czasie, na przykład 6 dniach, market leci do góry i te przedmioty z 2050 dolarów lecą sobie nagle na 2400 dolarów, wiecie, tysięcy oczywiście dolarów, 2400 dolarów. No a tutaj z 2000 leci to na przykład na 2000, praktycznie nic. No i Maciej wychodzi z założenia, że on po prostu anulowywuje ten trade, bo mu się nie opłaca. Janek zbyt bardzo na tym zyskuje. No i co w takiej sytuacji? No gracze są wnerwieni, bo będą najprawdopodobniej takie sytuacje, będą to ludzie wykorzystywali. Trading pomiędzy graczami jest już zepsuty i to nawet nie chodzi o zarabianie, no inaczej, no to pewnie chodzi o zarabianie tych kilku procent, ale sam fakt, że ludzie mogą być nie fair w stosunku do, wiecie, kogoś, jak to pójdzie w górę. Wy chcecie na przykład, wy jesteście Jankiem, wy chcecie być fair, ale Maciek nie chce być fair i Maciek chce po prostu cofnąć ten trade. No nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie, bo według mnie jest to niefajne. Dajcie w sumie znać, jak wy oceniacie ten sposób na zarabianie. I jeszcze mogę dopowiedzieć kolejną ciekawą rzecz, a mianowicie nawet jak już to wprowadzili, to nie da się naklejać naklejek, ani skrzynek otwierać. Rozumiecie, drodzy widzowie, że wy kupując jakąkolwiek skrzynkę lub też chociażby naklejkę, musicie czekać 8 dni, nie 8, znaczy przepraszam, nie 8, nie 7, a 8. Dlaczego nie 7, a 8? Dlatego, że 7 dni byście musieli czekać, jakbyście akceptowali przed godziną 9. Dla przykładu dnia dzisiejszego byśmy mieli trade bana do 25, nie 24, ze względu na to, że jeżeli akceptujecie po godzinie 9, a mamy aktualnie godzinę 10:28, no to już jest trade ban 8-dniowy. I co? No i się robi problem, ponieważ nie możecie ani otworzyć tej skrzynki, ani w sumie nalepić tej naklejki i dodatkowo niszczą tym samym sposobem inwestowanie w momencie, kiedy nie macie kilku kont. No bo wyobraźcie sobie, że jest fajna cena na zakup jakiejś skrzynki. No to nie jesteście w stanie jej kupić na stronach trzecich, tylko musicie ją kupić na Steamie, bo na Steamie nie będzie tego trade bana. To też jest warte do dopowiedzenia. Na Steamie nie ma tych ograniczeń. Steam generalnie to nie interesuje. Trzecie stronki jasne, Steam nie. No Nie jest to fair, wydaje mi się. No i tym sposobem nie jesteście w stanie aktualnie kupować dużej ilości papierków z stron trzecich, tylko ze Steama. No a przy okazji ogólnie no nie jesteście w stanie nawet chować tego do magazynu ani nalepiać, więc musicie czekać tydzień. Wydaje mi się, że update na minus, ponieważ tak jak już ktoś zwrócił uwagę, na przykład naklejki z 2014 roku z Katowic są po prostu zbyt drogie, żeby je kupić na Steamie. Ja osobiście chciałem je kupić na Steamie, ale nie jest to według mnie realne. No i na zakończenie tego materiału dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy oceniacie nowego cache'a. Wydaje mi się, jakiego nowego cache'a? No właśnie, wydaje mi się, że nowy overpass jest po prostu dość ciekawy. Valve go troszeczkę przerobiło. No i co? Jak graliście, to wiecie, co jest 5. Jak nie graliście, no to dajcie w sumie znać, jak wy to oceniacie. I wydaje mi się, że pro scena będzie ciekawa na tym nowym overpassie, co nie? Chociaż wolałbym cache'a, ale ten nowy overpass nie jest najgorszy, panie i panowie. No, podsumowując cały ten materiał, miłego dnia w sumie wam życzę, zapraszam na CS Float z mojego refa, zapraszam oczywiście na Discordzika, gdzie macie konkursik na 20 PSF card, dla chcącego nic trudnego, tylko zostawiajcie komentarze, bo dnia wczorajszego już musiałem losować chyba z 5 do 10 osób. Oraz zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę rank wspierających, co nie? Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.